Tamta dziewczyna mieszka parę myśli stąd. W tej samej głowie czasem przypomina mnie. Ale ma siłę, jaką miewa mało kto. A kiedy trzeba, umie głośno mówić nie.
Z tobą zmęczenia nic nie czuję, choć spory zagon mam roboty. Zamykam oczy i dryfuję, tak od tęsknoty do tęsknoty. Ty w żaden sposób nie osaczasz mych myśli ani mej wolności. I to do ciebie zawsze wracam, a nie do tamtych złych zazdrośnic. Tu nigdy słowa złe nie warczą, przekleństwo nawet bywa święte. Tak samo tobie jestem tarczą, jak ty mej mocy fundamentem. Z tobą zwyciężę każdy bój, trafię do gazet na okładki. Dzięki miłości jestem twój, choć czasem troszkę też sąsiadki.
Którą z nas chcesz kochać, którą z nas? Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę, by marzyć i tak zazdroszczę jej.